Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie na pierwszej części konferencji prasowej po meczu dwudziestej kolejki Fortuna pierwszej ligi. Zagłębie Sosnowiec wygrywa dzisiaj z Górnikiem Polkowice pięć do zera. Jest z nami trener drużyny gości, pan Paweł Barylski. Bardzo proszę, panie trenerze, o podsumowanie meczu.
Witam serdecznie Państwa. No na pewno po takim meczu ciężko e, jakby powiedzieć coś konstruktywnego. E, jeżeli chodzi o e, może tylko początek meczu, to rzeczywiście mieliśmy jedną sytuację klarowną do tego, żeby zdobyć bramkę Mateusza Piątkowskiego po dośrodkowaniu, a później praktycznie Zagłębie przejęło inicjatywę, stwarzało sytuację, kreowało te sytuacje, szczególnie mm, lewa strona Szymon Pawłowski i, i Gojny, którzy zrobili nam dużo problemów i, i stąd się wzięła sytuacja z karnym, a później, a później już e, wprowadzone zmiany, pewne korekty, ale nawet zmiana Karola Fryzowicza, która okazała się bardzo krótka, bo, bo, bo uraz. I, i tak naprawdę no niewiele mieliśmy, niewiele mieliśmy atutów tutaj na boisku Zagłębia. E, jeszcze raz podkreślam, no jest to dla mnie osobiście mm, bardzo, bardzo jakby ciężka sytuacja, bo my walczymy o każdy punkt i o, o byt. Natomiast dzisiaj jasno i klarownie zespół Zagłębia Sosnowiec po prostu był lepszy i, i wygrał, i wygrał zasłużenie. Mm, natomiast my musimy jakby popracować w tej przerwie i, i, i dalej walczyć, bo w piłce tak jest, że, że nigdy nie można się poddać, zawsze trzeba wierzyć. Jeżeli, jeżeli wierzysz, dasz radę, jeżeli stracisz wiarę, to, to nie ma najmniejszych szans. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Są jakieś pytania do trenera? Jeżeli nie, dziękuję bardzo za pierwszą część.
Dziękuję bardzo.
Witam bardzo serdecznie na drugiej części konferencji po meczu dwudziestej kolejki rozgrywek Fortuna pierwszej ligi. Zagłębie Sosnowiec wygrywa dzisiaj wysoko pięć do zera z Górnikiem Polkowice. Jest z nami trener drużyny gospodarzy, pan Artur Skowronek. Trenerze, bardzo proszę o podsumowanie spotkania.
Uważam, zagraliśmy bardzo dobre spotkanie, nie rozpatrując tylko tego meczu pod kątem wyniku. Uważam, że, że kontrolowaliśmy ten mecz, że hmm, dobrze prowadziliśmy atak pozycyjny, ale też w kontrataku czuliśmy się dobrze i w tych dwóch fazach byliśmy dzisiaj bardzo skuteczni, coś czego nam wcześniej po prostu brakowało, ale też trzeba dodać i pochwalić drużynę za dyscyplinę do końca tego meczu, że kiedy tak mecz się układa, byli dalej skoncentrowani i trzymali taką charyzmę, żeby nie stracić tej bramki. I to, to mnie cieszy, to mnie cieszy, że idziemy w taką stronę i dajemy pozytywne sygnały na przyszłość, bo tą przyszłością teraz za chwilę będziemy się zajmować, żeby Kontynuować to, co w ostatnim czasie rozpoczęliśmy, czyli złapaliśmy dobrą formę i tak naprawdę szkoda, że ta runda i ten rok nasz piłkarski się kończy, ale z drugiej strony potrzebujemy też czasu, żeby mocno popracować i wzmocnić po prostu tą naszą drużynę pod każdym kątem, żeby po prostu się rozwijać i iść do przodu. Na koniec no jest to mecz, który zamyka ten, ten rok, przed nami święta, także z mojej strony nie tylko, ale od całego sztabu szkoleniowego i drużyny dla wszystkich naszych kibiców i ludzi związanych z Zagłębiem życzymy dużo zdrowia, dużo przede wszystkim spokoju na ten piękny nadchodzący czas, po prostu zdrowych, wesołych świąt i, i szczęśliwego nowego roku i zapraszamy w marcu, już koniec lutego, na to, żeby, żeby być z nami i, i żeby się rozpędzać. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, dziękuję bardzo. Życzę miłego wieczoru.